Chce się aż robić kolejne takie konsultacje, koniecznie, na pewno to powtórzymy.
Jesteśmy pozytywnie zaskoczeni. Przede wszystkim jesteśmy zaskoczeni ilością zawodników, która dzisiaj jest, bo mamy ich ponad siedemdziesięciu, i ilością w ogóle osób, która pytała o tą konsultację, formę tej konsultacji. Co do samej konsultacji, myślę, że forma, którą żeśmy zaplanowali, trzy stacje, jak najbardziej słuszna i, i skuteczna. Każda stacja daje nam odpowiedzi dotyczące umiejętności bramkarza.
Jestem z Żywca i marzę o tym, żeby być najlepszym bramkarzem.
Co musi mieć dobry bramkarz? Jakie cechy?
E, na bank dobre rękawice, wysokość i jeszcze dobro, i jeszcze żeby się dobrze rzucał.
Bo kiedyś spróbowałem zagrać i mi się spodobało.
Czego się spodziewasz dzisiaj?
Ciężkiego treningu. Ta jest zorganizowana przez naprawdę bardzo fajnych trenerów i doświadczonych.
Bycie bramkarzem? Co w tym jest fajnego?
Wszystko. Dowodzenie drużyną. Na meczu ten nie dałem na bramkę i tak się zaczęło właśnie.
Jestem zadowolony z siebie.
Naprawdę?
Tak, bardzo.
A z jakimi oczekiwaniami tutaj przyjechałeś dzisiaj?
Być najlepszy od wszystkich.
Marzenia?
Grać w Realu Madryt.
Pierwszy raz spotykamy się dzisiaj na Śląskiej Rękawicy. Eee, oceniamy chłopaków, którzy się do nas zgłosili pod kątem sprawności, pod kątem techniki bramkarskiej, pod kątem gry nogami oraz rywalizacji. Mamy ich podzielonych na roczniki oraz na trzy stacje. Jedni są wyrośnięci, jedni są mniejsi, ale widać, że bardziej sprawni. Także oni są w takim wieku, że tak naprawdę trzeba ich e, ciągle monitorować i dlatego taki projekt powstał, żebyśmy po prostu mieli jak największą grupę bramkarzy pod, pod skrzydłami. Bramkarzy się bardziej indywidualnie prowadzi. Będziemy mieć drony, będziemy mieć kamery, tak żeby, tak żeby każdego, każdego chłopaka po prostu ocenić indywidualnie. Jak e, czegoś nie zobaczymy na żywo, to po prostu wtedy na spokojnie siądziemy i będziemy każdego zawodnika obserwować pod kątem właśnie takich, takich elementów bramkarskich.
Fajnie się chłopcy zaprezentowali. Dużo e, widać, że chłopcy e, trenują, że mają również zajęcia bramkarskie. No i uśmiechy na twarzy wskazują na to, że to jest dobre miejsce, żeby oni tutaj dzisiaj byli.
Fajnie zorganizowane.
Spotkanie tak naprawdę mm, wydaje mi się, że brakowało takich rzeczy. Dla bramkarzy przynajmniej, tak mi się wydaje.
No dobrze było.
Bardzo fajnie było. Najtrudniejsze było to ćwiczenie z bramkami, ten dziadek taki.